Cześć, nazywam się Dominik Zalewski, mam trzydzieści lat, w kamperze gram trzeci sezon. Zapraszam wszystkich sympatyków siatkówki do oglądania i wspierania nas dopingiem na naszych meczach.
Dominik Zalewski urodził się dwunastego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku w Ostrołęce. Dominik w sezonie dwa tysiące dziewiątym dwa tysiące dziesiątym reprezentował barwy A S P S Netpol Pekpol Ostrołęka, z którym wywalczył awans do pierwszej ligi. Mimo sukcesu, jaki osiągnął z drużyną, zarząd klubu podziękował zawodnikowi za współpracę. Gra na pozycji przyjmującego z numerem drugim na koszulce. Pseudonim wśród kolegów Domin. Wzrost sto dziewięćdziesiąt dwa centymetry, waga osiemdziesiąt jeden kilogramów, zasięg w ataku trzysta trzydzieści centymetrów, zasięg w bloku trzysta dziesięć. Jest to już trzeci sezon Dominika w wyszkowskim kamperze. Poprzednie kluby Zduńska Wola, Energa Pekpol Ostrołęka, obecnie K S Camper Wyszków. Stan cywilny, żonaty, hobby, wędkarstwo oraz piesze wycieczki. Zawodnik, na którego zawsze można liczyć. Sympatyczny i koleżeński. Ciężko pracuje na treningach, pokazując się w meczu z jak najlepszej strony. Każdą wolną chwilę spędza nad wodą, łowiąc rybki. Ulubiona potrawa to właśnie smażona rybka. Taki jest właśnie Dominik Domin Zalewski.
Proszę Państwa, powitajmy obydwie drużyny. Jest tak, kapitanem Czarni Radom, drugim trenerem jest Sławomir Krygier. Pierwszym trenerem drużyny jest Wojciech Stępień. Kapitanem Campera Wyszków jest Konrad Woroniecki. Pierwszym trenerem jest pan Jan Such, drugim trenerem Konrad Chrzanowski, a fizjoterapeutą Michał Mięcarz.
Dziękujemy bardzo, wszystkiego najlepszego. Brawo! Marek Muszyński. Restauracja w tym spotkaniu. Skutecznie prawego skrzydła kapitana drużyny. Zagrywkę mecz numer trzynaście Paweł Kaczorowski. Paweł skutecznie z lewego skrzydła Sebastian Wójcik. Brawo! Nasi skuteczni gracze Czarni. Mariusz Szuli. Paweł skutecznie z prawego skrzydła. Brawo!
Brawo, skutecznie z lewego skrzydła Karol Kaczorowski. Dariusz Szulik. Nie, brawo Darek! To była serwisowa. Tak jest, brawo Darek! Dwa. Niestety, jednak jeden z jeden toczy się o powrotu. Skutecznie kończy Robert Krupa. I tak jest, brawo! I skutecznie. Tak jest, prawego skrzydła skutecznie. Łukasz Kaczorowski.
Łukasz Kaczorowski. Tak jest, skutecznie z lewego skrzydła Sebastian Wójcik. Tak jest, brawo! I skończył atak Paweł Kaczorowski. Proszę Państwa, mamy zmianę na boisku, pojawi się Tomasz Miesiecki zamiast za Dariusza Szulika. Wystąpi Dariusz do zagrywki. Po raz kolejny w tym spotkaniu. Tak jest, skutecznie z prawego skrzydła Łukasz Kaczorowski. Niestety nasi zawodnicy robią siatkę w bloku.
czternaście dwadzieścia dwa. Tak jest, i skutecznie z lewego skrzydła Sebastian Wójcik. Tak jest, i po raz kolejny w tym spotkaniu i w tym secie Sebastian Wójcik. dwadzieścia jeden dwadzieścia cztery, druga piłka setowa. Out. Tak jest, myli się w drugiej linii Robert Krygier. Jednak nie, błąd popełnia Bartłomiej Mierol. Brawo! Sebastian Wójcik! I mamy po dwadzieścia cztery. Po raz kolejny Łukasz Kaczorowski. Nieskutecznie. Raz. Nie, skutecznie po raz kolejny Sebastian Wójcik. Raz. Niestety, że M V P dzisiejszego spotkania zostaje Sebastian Wójcik.
Wielkie emocje i bardzo wyrównany mecz. Jak pan oceni dzisiejsze spotkanie?
No ja zapowiadałem przed spotkaniem, zapraszałem komplet widzów, yy, że to będzie piękne spotkanie. Nie obiecywałem zwycięstwa. Jest, było piękne spotkanie i zwycięstwo, tym bardziej cieszę. Mecz na bardzo wysokim poziomie, wszystko na przewagi. Troszkę szczęśliwie wygraliśmy, bo w tiebreaku było dziesięć pięć. Dominik Zalewski zaryzykował zagrywką, to się opłaciło.
Piękny prezent w dniu urodzin.
No tak, ale już chłopcy mi zrobili prezent w Poznaniu. W Poznaniu jeszcze mi zrobił cały czas prezent, bo ja przyznam, że zespół, który w tamtym roku nie awansował, właściwie dzisiaj pięciu zawodników grało w szóstce i grają od pewnego czasu, zdobywają punkty i grają doskonale. Czyli zrobili olbrzymi postęp i to cieszy, że ta praca nie idzie na marne.
Kto będzie kolejnym rywalem?
Kęczanin Kęty, dość trudny przeciwnik, który walczy o utrzymanie, ale potem zapraszam za dwa tygodnie były, były mistrz z pierwszej ligi z tamtego roku, Stal Nysa.